Zostaną także wtedy, gdy ich najgroźniejsi rywale, Chicago Bulls, zaliczą w najbliższym spotkaniu wpadkę. Dla Pistonsów najlepiej punktowali Chauncey Billups, Richard Hamilton i Tayshaun Prince. Blisko upragnionego awansu do fazy play-off są samorodki z Denver. Carmelo Anthony z kolegami, pokonując Los Angeles Lakers sto piętnaście do stu jedenastu, wygrali szósty mecz z rzędu i umocnili się na szóstej pozycji w konferencji zachodniej. Przypomnijmy, że do drugiej rundy awans uzyskuje osiem najlepszych zespołów. W drużynie gospodarzy najskuteczniej zagrali Anthony i Allen Iverson. Dla Lakers najwięcej dwadzieścia trzy punkty zdobył Kobe Bryant. Jeziorowcy też są jedną nogą w drugiej fazie, jednak do pełni szczęścia brakuje im dwóch zwycięstw.
For the tie off.
Z co najmniej piątego miejsca w konferencji zachodniej.
Warszawka! Popatrz, popatrz tu! Patrz, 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 Warszawka! Popatrz, popatrz tu! Znają panów braki, poklepują barmanki, mają genotypy dużo lepsze niż ty. Lubią głupie wyznania, absurdalne mniemania o tym, kim mogą być. Patrz, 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 Warszawka! Popatrz, popatrz tu! Patrz, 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 Warszawka! Popatrz, popatrz tu! Warszawka! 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 Mazowiecka ulica, warszawskie balety, mnóstwo drogiej uciechy i tanie kobiety, wykrzywione oblicza i rozmowy o niczym. Może jak oni jesteś ty! Patrz, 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 Warszawka! Popatrz, popatrz tu! Patrz, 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 Warszawka, Warszawka! Popatrz, popatrz tu!
Come on, yeah, yeah, yeah.
Dallas Mavericks mistrzem konferencji zachodniej. Na wschodzie coraz bliżej tytułu koszykarze Detroit Pistons. Denver Nuggets prawie w play-off. Minisport Plus z parkietów N B A zaczynamy.